Do suchego jedzenia staram się przynajmniej dodawać jakieś pożyteczne składniki. To są algi w formie proszku. Moje koty są do nich przyzwyczajone. Zobaczcie, to jest pokusa. My wszystko kupujemy w takich większych opakowaniach. Musi być wersja ekonomiczna. Teraz mieszamy. Dobrze. Teraz pokażę Wam następną rzecz. To jest błonnik. No i znowu duże opakowanie Lunderland. Znowu wersja ekonomiczna, w sam raz dla nas. A to z kolei to są drożdże. Też pokusa, też dodatek do barfa. Jeśli niepokoją Was proporcje, to to i tak będą ilości aptekarskie na jednego kota, biorąc pod uwagę, że takie pudło my będziemy jeść przez tydzień tylko jako dodatek. I tu jest jeszcze jedna rzecz. Otóż to jest też błonnik, ale z probiotykami i prebiotykami. Pies na opakowaniu, ale ja się upewniłam, że to może być również dla kota. Niemniej jednak po otwarciu dość nieprzyjemne zaskoczenie, bo to są granulki. No więc faktycznie dla psa. Tutaj Boguś wącha najwyraźniej, a te granulki są całkiem ciekawe. Ja znalazłam taki patent, że ja po prostu te granulki rozbijam w takim gustownym moździerzu. No tutaj oczywiście gangusy patrzą, co ja robię, jak to jest, że kręcę filmik, ale nie o nich. No a tutaj już idziemy jeść, matka niesie to wielkie pudło.
O tak, teraz jest zainteresowany.
No i tutaj ogony w górę i ustawiamy się przy miseczkach.
Teraz się podoba pokusa. No, tylko mnie puśćcie troszkę.
Tak, o właśnie, tak się ustawiamy, że ja tutaj po prostu w ogóle nie mam miejsca, żeby się z tymi chrupkami gdzieś tutaj wbić.
No, ale jak ja tutaj mam się zmieścić i nakładać do tych miseczek? No chłopaki, no. Przecież ja się tu nawet z widelcem nie wbiję, no.
O, no i tutaj rzucam na miseczki. Bardzo będzie dobre, nie szkodzi, że z dodatkami. Do suchego jedzenia staram się przynajmniej dodawać jakieś pożyteczne składniki. To są algi w formie proszku. Moje koty są do nich przyzwyczajone. Zobaczcie, to jest pokusa. My wszystko kupujemy w takich większych opakowaniach. Musi być wersja ekonomiczna. Teraz mieszamy. Dobrze. Teraz pokażę Wam następną rzecz. To jest błonnik. No i znowu duże opakowanie Lunderland. Znowu wersja ekonomiczna, w sam raz dla nas. A to z kolei to są drożdże. Też pokusa, też dodatek do barfa. Jeśli niepokoją Was proporcje, to to i tak będą ilości